Witam kochani, zapraszam Was na kolejną część tej niezwykłej historii. Wszystko zaczęło się od podpisu na kontrakcie. Sam nie wierzyłem wtedy, że to decyzja, która odmieni losy moje oraz Hampton and Richmond Borough na zawsze. Pierwsze zwycięstwa dodały nam odwagi, potem przyszła ta niesamowita seria, która sprawiła, że zaczęliśmy wierzyć w coś więcej niż tylko utrzymanie. Wciąż mam przed oczami finał baraży. Mecz, dogrywkę, doliczony czas i tę jedenastkę, która przesądziła o awansie. A potem nadszedł wielki finał sezonu na Wembley. Mecz o F A Trophy, zwycięstwo jeden do zera i pierwszy puchar uniesiony nad głową z dumą. To były chwile, które zapisały się w historii klubu, a także w sercach zespołu i kibiców na zawsze. Wiedziałem, że ten sezon będzie inny. Od pierwszego dnia czułem, że oczekiwania będą większe wobec mnie, wobec drużyny, wobec całego klubu. Nie było już mowy o niespodziance. Każdy mecz był testem, czy potrafimy utrzymać poziom i sprostać tym rozbudzonym oczekiwaniom. I z dumą i pasją mogę powiedzieć, chłopcy pokazali charakter. Graliśmy z sercem, walczyliśmy o każdy metr boiska i znów doszliśmy tam, gdzie marzy każdy piłkarz, do finału na Wembley. Dla mnie to dowód, że tamten pierwszy sukces nie był przypadkiem. To dowód, że to jest droga, którą idziemy dalej. Z pasją, odwagą i wiarą w to, że możemy sięgnąć po kolejne trofeum. Zanim jednak wejdziemy na murawę w tym wyjątkowym meczu, poznajcie bohaterów tego sezonu. Piłkarzy, którzy swoją determinacją i poświęceniem sprawili, że Hampton and Richmond znów znalazło się na największej scenie. A spotkanie to rozpoczniemy naszą żelazną jedenastką, którą widzicie teraz na ekranie. Ostatnie motywacje naszego zespołu i rozpoczynamy wielki finał. Już w ósmej minucie spotkania po fantastycznej asyście bohatera poprzedniego sezonu Joe Body wyprowadził nasz zespół na prowadzenie strzałem głową z najbliższej odległości. Zobaczmy jeszcze raz, Donaldson pomknął lewym skrzydłem wzdłuż linii bocznej boiska, po czym dośrodkował na długi słupek, gdzie Joe Body był w odpowiednim czasie w odpowiednim miejscu. Fantastycznie rozpoczął się dla nas ten finał. Hampton and Richmond jeden, Kidderminster zero. Mamy już czterdziestą minutę spotkania i tak naprawdę drużyna Kidderminster Harris nie oddała jeszcze celnego strzału na naszą bramkę.
Nasi zawodnicy panują nad tym meczem, posiadają większość czasu piłkę przy swoich nogach i raz po raz groźnie atakują na bramkę przeciwników. Do przerwy byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą i musimy pochwalić naszą drużynę. Mamy już osiemdziesiątą piątą minutę spotkania. Czyżby znów wynik jeden do zera przesądził o tytule dla drużyny Hampton? Czy znów uniesiemy w górę puchar? I oto nadchodzi kolejna wiekopomna chwila. Drużyna Hampton and Richmond wznosi po raz kolejny w F A Trophy. Puchar dla drużyn niezrzeszonych w profesjonalnym futbolu. Puchar dla tych, którzy poświęcają się pełną pasją i zaangażowaniem w futbol na niższych szczeblach ligowych. Puchar dla zwycięzców drużyny Hampton and Richmond Borough. Drugi puchar w stuczteroletniej historii tego klubu. Fantastyczne chwile i momenty, które zostaną w naszych sercach na zawsze. Skoro po raz kolejny wznieśliśmy nad głowę puchar za F A Trophy, nadszedł czas, by spojrzeć na cały sezon i docenić to, co naprawdę udało nam się osiągnąć. Początek ligi nie należał do łatwych. Jako beniaminek weszliśmy do rozgrywek z odwagą, ale szybko przekonaliśmy się, że rywale nie zamierzają ułatwiać nam życia. Pierwsze mecze i tygodnie były pełne nerwów, błędów i ciężkich lekcji, a każde zwycięstwo trzeba było wydzierać pazurami. Ale to właśnie te trudne chwile zahartowały zespół. Z meczu na mecz rosła nasza pewność, zaufanie i siła tej drużyny. Hampton and Richmond Borough nie tylko udowodnili, że zasługują na miejsce w Vanarama National League, ale oni przełamali wszystkie bariery i wygrali tę ligę jako debiutanci. Gdy do tego dorzucimy kolejne zwycięstwo w F A Trophy, staje się jasne, że nie był to przypadek ani jednorazowy błysk. To początek czegoś naprawdę wielkiego. W przyszłym sezonie Hampton and Richmond Borough po raz pierwszy w swojej historii zagra w świecie futbolu zawodowego. Zaczynamy w Sky Bet League dwa. To nie koniec drogi, to dopiero początek nowej ery. Era Hampton and Richmond Borough, którzy z drużyny półzawodowej stają się klubem gotowym rywalizować w świecie profesjonalistów. Trzymajcie kciuki, zapraszam do śledzenia tej rozgrywki, a za dzisiaj gorąco dziękuję i do zobaczenia. Cześć!